Dzień dobry, dzień dobry kochani, z tej strony Pisces Tarot Konia Tygodnia, kochani moi drodzy. Lecimy dalej, kochani, z tygodnióweczką od 2 lutego do 3 marca bieżącego roku. I kochani, skorpiony dzisiaj. Co dla skorpionów już tasuję dla Was karty. Skorpiony, skorpiony, co tu u Was? Skorpioniki, nasze kochane skorpiony. Energia ogólna. No, wzbraniasz się przed jakimś uczuciem, przed jakąś sytuacją. Skorpiony są bardzo skryte. Dobrze, patrzymy dalej, co tu u Was. No, jest jakiś ciężar, jest coś tutaj jeszcze do pokonania w szóstce mieczy. Macie coś jeszcze do załatwienia. Oczywiście idziecie w świat, świat Was wzywa. Chcecie tutaj coś, skorpiony, jeszcze coś sobie tutaj stworzyć, zadziałać, zrobić. No, w niektórych sytuacjach coś Wam się może zawalić, bo nam wyszła wieża. Więc będziecie mieli czasami, raz będziecie tworzyć, będziecie magikować, z drugiej strony będzie Wam się tutaj coś zawalać, coś tutaj Wam się robić. No niestety, macie spadki energetyczne w tym czasie. Będziecie najprawdopodobniej wybierać pomiędzy jakimiś osobami albo sytuacjami, kochani. Co jeszcze, kochani, tutaj jest? Szóstka pentakli. Będziecie mieć swój dobrobyt, swoje jakieś takie właśnie Jeżeli chodzi o kwestie finansowe, to bardzo dobrze. Jest jeszcze tutaj do przepracowania jakiś ciężar, jest coś, co tutaj Wam ciąży, przepraszam, ciąży Wam właśnie na sercu i tak dalej. Będziecie mieli najprawdopodobniej wybór pomiędzy jakąś osobą albo osobami, bo nie chce mi się tutaj, żebyście widzieli te karty. Przepraszam, tak żeby było widoczne. Dokładnie. Będzie duży wybór, będziecie dużo tutaj zbierać, wybierać, będziecie przemyśliwać, będziecie tacy bardzo niespokojni. Ale kochani, w tle nie jest najgorzej, bo jesteście tutaj, magikujecie, działacie, robicie, tworzycie, myślicie, będziecie świętować. No macie dużo fajnych takich rzeczy, które tutaj do Was przyjdą i na pewno będą takie dobre rzeczy dla skorpionów, jeżeli chodzi o ten tydzień. Co bym tu jeszcze mogła Wam powiedzieć? Róbcie to, co macie zaplanowane. Jeżeli chodzi o ten ciężar, o tę sprawę, no to musicie wyjść z tego takiego, jak gdyby takiego marazmu myślenia o problemach. Problemy są po to, żeby je pokonywać, po to, żebyście szli do przodu. Jeżeli chodzi o finanse, to mówię, będzie tutaj bardzo dobrze, będzie dobrobyt, przychodzą dobre pieniądze. Możliwe, że przyjdzie do Was jakaś propozycja pracy, możliwe, że współpracy. I co jeszcze, kochani? No i teraz zobaczymy, co tam jeszcze aniołki dla Was mają. No dobrze, kochani, i zobaczmy, co tutaj jeszcze aniołki nam powiedzą. Co jeszcze aniołki nam tu powiedzą dla Was, jaka rada na ten tydzień. Skorpiony, skorpiony, nasze kochane skorpiony, co tu dla Was? Orzeł, spoglądaj wyżej, wyższej z perspektywy, dokładnie, nie oglądaj się, nie idź w dół, po prostu patrz tak, jakbyś patrzał z innej perspektywy, patrz na te sytuacje, które Ciebie czekają albo są z boku. Następna karta, duchowy lis, ufaj swoim talentom w czasach zmian, czyli to, co masz, to rób, działaj, a będzie wszystko dobrze. No i kochani, wilczyca, uwolnij wewnętrzną dzikość, twoja dzikość cię poprowadzi, czyli to, co tutaj ci podpowiada intuicja, to zrób, zadziałaj. No i w tle mamy strażnik ziemi, pozostań ukorzeniony i ugruntowany, czyli idź w naturę, idź do lasu, idź do wody, idź nad jezioro, idź nad morze, gdziekolwiek mieszkasz, to tam działaj z naturą, idź, nie wiem, nawet do zoo, gdziekolwiek, żeby tylko były zwierzęta, żeby była natura. I kochani, dla Was to wszystko, skorpiony.
Jeżeli Wam się podobało, to pamiętajcie kciuczki w górę, pamiętajcie o subskrypcji kanału. Zapraszam tu panów serdecznie na przestrzeń. Zapraszam Was też na grupę, na stronę na Facebooku. Jestem teraz też i na Instagramie, też tam Was zapraszam, obserwujcie. A ci, co mnie nie znają, mam na imię Anna i tarot jest moją pasją, kochani. Pozdrawiam, życzę Wam cudownego weekendu. Do zobaczenia do kolejnego czytanka. Pa, pa.